Nowinka technologiczna we papierosach? Tak, dokładnie. Mam na myśli tutaj dotrevo firmy dotmod. Dlaczego to nowinka? A no właśnie, to pierwszy na rynku e-papieros, który nie zawiera akumulatora i działa. Tak, działa. Zasila go, jak to dotmod nazwał, superkondensator. Chwalą się tym, iż można je naładować piętnaście tysięcy razy. Hmm, to dużo, licząc dwa razy dziennie, to jakieś niecałe dwadzieścia jeden lat. Uuu, okej, to szachmat. Ładujemy U S B C, czas ładowania, wow, no ciekawe, czy ktoś z Was zgadnie, ile minut ładuje się ten dotrevo. Dajcie znać w komentarzu. A teraz smak. Do smaku się nie przyczepię, bo dotrevo jest na grzałki, które są stosowane już jakiś czas w dotaio V dwa i dot Tanku dwadzieścia pięć. Design. No właśnie, wypuścili limitowaną wersję tatoo. No i cena. Cena jest mega, bo jest poniżej dwustu złotych. Także świetna alternatywa. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie.